Halo, halo, witam YouTube, to ja, gostek37 i dzisiaj się spotykamy w grze zwanej Minecraft Java Edition. Jako że Minecraft to jest bardzo fajna gra, sobie w nią zagramy, więc stworzę nowy świat i nazwę go może YouTube. Oczywiście survival, no bo co, na hardcore nie będę, no bo nie chcę stracić świata, a na kreatywie no jestem, kurde, no szanujmy się. Więc uwaga, zwykły świat, struktury tak, no bo przecież wioski powinny być, co nie? No fajnie było, gdyby wioski były. <clears throat> Dalej, cheaty nie będziemy cheatować, musowa skrzynka nie, bo to jest tylko dla lamusów. Dobra, więc jaki mamy seed? A seed zostawimy, żeby był losowy, spoko. I jak ustawić trudność świata? Ale zacina. Dobra, przyzwyczajmy się. Trzeba ściąć... No kurczę bele. Na początku trzeba ściąć drewno. O to chodzi w Minecrafcie. By ścinać drewno. Dobra, może o to by ściąć drewno tylko to nie, ale jest też dużo innych rzeczy, jakie można robić w Minecrafcie. Dobra, więc ścięliśmy drewno. I teraz mamy 8 drewna, więc teraz trzeba zrobić oczywiście drewniany kilof, który nie ma sensu w ogóle w tworzeniu go, ale trzeba zrobić. Patrzcie, jakiego skina sobie zrobiłem. Ładny, co nie? Kurde, piękny. Jako że Minecraft to jest bardzo popularna gra, znaczy była, dopóki się nie pojawił Fortnite. Teraz to małe dzieci tylko w Fortnite grają, niestety. Współczuję im. To zrobię sobie serię z Minecrafta, no bo może dostanę jakieś wyświetlenia, więc musimy najpierw mieć 3 kobla, a 3 kobla, jeśli jeszcze nigdy nie widzieliście gameplayu z Minecrafta, to co wy robicie ze swoim życiem, ale jeśli nigdy nie graliście w Minecrafta, to się pytacie pewnie, po co 3 kobla, co nie? To ja wam pokażę, po co 3 kobla. I siup, teraz mamy kamienny kilof i co wy na to, kurde? Tego już nie potrzebujemy. O.
Dobra, teraz będzie potrzebny sikierka. O, już głód spadł? Co tak szybko? Tak w ogóle to gramy na jakim? Na normalu. Dobra, niech będzie normal. Trudny jest jeszcze trochę za trudny jak na mnie. Nie jestem aż tak dobrym Minecrafterem. Więc to idzie tak. Raz, dwa, raz. No. Tak, tak. I teraz idzie tak, tak. Tak, dobra. I to idzie tak. Więc teraz kurczak. O, bo kurczaka może sikierki na jednego strzała i się postara. Dobra, i mamy jedzenie. Co prawda może nie jest jakieś najlepsze, ale chociaż jest. Albo wiecie co, wpadłem na pomysł. Gotujemy kurczaka i go zjemy. To jest bardzo dobry pomysł. Tak myślę przynajmniej. Więc jest kurczak i się gotuj. Psst. Widzicie to? Świnka nie może nas zauważyć. To będzie atak z zaskoczenia. Albo my, albo ona. Niestety nie ma wyboru. Ha! To się nazywa udane polowanie. Kurde. Że nie żadna świnka ze mną nie wygra. Ha. Dobra i co dalej? Kurczę, bele, łopaty nie mam. Dobra, no cóż, trudno, chyba trzeba się przeprowadzić. Więc w tej kopalni nie było żadnego węgla i wiem, że mogę zrobić węgiel drzewny, ale mi się nie chce. Więc idziemy szukać gdzieś dalej, jakiegoś lepszego miejsca. O, jaskinia, jaskinia to jest bardzo dobre miejsce. O, Idź stąd. Idź stąd. Nie, nie. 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 No kurde, żelazo mi wysadził. Mam fajny pomysł. Ha, i teraz potwory nie przejdą. O. I dobrze. Mamy już żelazo.
Tylko powinno by go być gdzieś trochę więcej. Co wy, tak mało? Ledwie na żelazny kilo starczy. A nie mam węgla, a mamy żelazo. No kurczę, to normalnie trochę się pospieszyliśmy. Ale o, jest węgiel i widzicie? Jest tu jakiś potwór? Nie ma potwora. Dobra, to spokojnie. Ale mnie ta świnka przestraszyła. Ła. O, gdzieś się dokopaliśmy. Kolejna jaskinia. Wchodzić? Ej, to było straszne. Serio się przestraszyłem. Ej, Minecraft to jest horror, kurde. A nie gra dla dzieci. Dobra, ja się na wszelki wypadek zabezpieczę. Żeby nic mi tu nie weszło. Dobra, i teraz tak. Przydałoby się zrobić troszeczkę pochodni, co nie? No bo tak jakby trzeba cokolwiek widzieć. Dobra, tyle powinno starczyć. No. No kurczę. A tu by mogło coś przejść. Ha. I uwaga. Nie przejdzie. No słyszę świnkę cały czas. O. Jesteśmy dobrze teraz zabezpieczeni. Nic nas teraz nie dorwie. Więc szybko kopiemy i spadamy na górę. Żeby teraz tutaj nie było żadnych potworków, będzie trochę słabo. Bo noc już zapadła? Tak szybko? O wiem, będę tutaj robił pochodnie. Może zamieszkam po prostu w jaskini. A jeszcze nie ma nocy, spoko. Jest dzionek. W ogóle wyszliśmy innym wyjściem. Ale dobrze. Inne wyjście też jest dobre. Poza tym można zbudować drzwi. Patrzcie, jaki ja mam plan chytry. Tu.
Co prawda to drzewo zaraz się rozwali, ale... Tu. I uwaga. Teraz trzeba crafting postawić. Zrobić drzwi. O, są te fajne drzwi i... Cyk! I cyk! Mamy, kurczę bele, system drzwiowy. O. Dobra, teraz tylko trzeba postawić trochę tego. O, mamy taką małą dziurę w suficie. Ale spokojnie się tą dziurę naprawi. No, halo. Już nie będzie żadnych dziur w suficie na mojej zmianie. Dobra, on zapada, to sobie jeszcze szybko trochę drewna wezmę, tak na wszelki wypadek. I idę się schować. Jeszcze, o, jedzonko, szybko. Sorry, świnie, potrzebuję jedzenia. Wiecie, albo wy, albo ja to. Wybór jest prosty. Dobra, i teraz gdzie jest moja baza? A tu o, coś by się mogło dostać przez sufit. No. O. Dobra, to wracamy do domu. Mamy wszystko przygotowane. I nie wychodzimy aż do rana. Taki jest mój plan. Ha! Teraz już nic nie wejdzie. Ale mam dziurawy ten dom. No cóż, tutaj chyba już dzisiaj nic nie może dostać. Nie. Dobra. To idziemy do wejścia. <clears throat> Oj, właśnie trzeba się zaraz będzie najeść, ale jeszcze nie teraz, więc... Gdzie jest węgiel? A, węgiel trzeba wykopać. Spoko. To kopiemy. Kurde, czuję się teraz jak prawdziwy Ślązak. W kopalni węgla pracować.
Dobra. I teraz trzeba to wszystko ugotować. A nawet zrobię drugi piecyk, bo by się przydał. Moim skromnym zdaniem. Bo patrzcie, jeden będzie na jedzenie. Nie chcę, by się zmarnował węgiel, więc po prostu użyję jeszcze dwóch desek. I drugi będzie na żelazo. Tu się węgiel może zmarnować. No i teraz trzeba czekać. Wow, mam 20 FPS-ów. Ciągle więcej niż sądziłem, że będę miał. No i dobra. Mam wszystko. Ciągle jest noc, ciągle jest noc. Uff. Dobrze, mnie tam nie ma, potworki są. Ale w sumie potwory by się przydały trochę. Dobra, więc mi starczy na... O, będę miał spodnie. Spodnie mi starczą jako obrona. Dobra. Idziemy zapolować na potwory. Bo potrzebuję trochę nici do łuku. Jak wiadomo, łuk jest bardzo przydatną rzeczą. Halo, potwory. Tu jestem. Jestem bardzo smaczną osobą. Potwory. Halo? Czy serio nie ma żadnych potworów? Pieski! Ło, pieski. Adoptuję jednego, gdyż będę miał kości. To mam jeszcze jeden powód, by polować na potwory w takim wypadku. O, ale spokojna muzyczka. Jest, szkielet. O, dzięki pieski. A nie ma kości, bo ją pewnie zjadłyście. To tego nie ma potworów, bo wszystkie za mnie zdejmujecie. Ale żeście miłe.
Dobra, nie no, bo mięsem się psa leczy, co nie? A ja was nie potrzebuję leczyć. Bo i tak się was nie da uleczyć, kiedy nie jesteście moje. Tylko ja was potrzebuję oswoić, do tego potrzebuję kości. Jest zombie, kurde. I Hona solo, typie. O. No, o kurde. Ostry zawodnik. Ale się udało go pokonać. Dobra, idziemy dalej. Monster Hunter dostałem osiągnięcie normy jak Wiedźmin. Jestem łowcą potworów. Ty, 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 ty. Creeper. Oh man. Aż 4 razy trzeba creepera wziąć. Ze skoku pewnie by było krócej, no bo tak, z wyskoku jak się atakuje to... Czemu ja nie pomyślałem bez zeskoku? Kolejny creeper. Ha, nawet mnie nie zauważył lamus. Kurde, wybuch. Ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Mam dużo dirta. Dzięki niemu. Dzięki, creeper. No kurde. O, jest, pająk. Dobra, ciebie szukałem. O, dobra. Ile mam sieci? Jedną. Dobra, jeszcze dwie. Mięso. Przepraszam was, kurczaczki. Wezmę wasze jajka i może zrobię farmę z was. To wtedy nie będę musiał was ubijać. Farma to będzie robić za mnie. Co, już dzień? Będę musiał owce znaleźć. By łóżko, bo nie chcę, żeby fantomy mnie atakowały, ale... Czemu dzień? Potrzebuję szkieletów i pająków. W sumie pająki to są w dzień. Ale szkielety w dzień to się palą. Ale w sumie jestem w lesie, a w lesie mogą się po prostu schować pod liśćmi. O, głodny jestem.
Dobra, chyba nic mi się nie powinno stać, jak stąd skoczę. O. Ja sądziłem, że Minecraft jest niebezpieczniejszą grą, a tu pchi, łatwa. Znaczy wiem, że gram normalnie, ale trudny jest po prostu za trudny. O, zombiaki, chodźcie! Hona solo, typie. A, palę się! Kurde, trochę mocy mnie pobił. Skubaniec jeden. Aż się głodny zrobiłem. Dobra, więc... Świnie. Przepraszam. A to z miecza można też. No po prostu siekiera zadaje większe obrażenia, ale skoro i tak to nie ma sensu, to... O, owca! Jedna owca znaczy, że będzie owc więcej. Co oznacza, że będzie łóżko. Dobra, jest jedna owca. Druga owca, dobra. Przepraszam zwierzątka bardzo, ale trzeba coś jeść w sumie, co nie? A Steve nie będzie wegetarianinem, dopóki nie założy farmy. Teraz jak sobie pomyślałem, farma to nie taki zły pomysł. Oraz słyszałem pająka. Pająk, gdzie jesteś? Tu jesteś. O, nawet dwa. No chyba pająk. Hona solo. No i mam teraz dużo nici. Czas wracać do domu. Co? Szkielet? Co tutaj robisz? Jest dzień. Lamusie, w dzień nie możesz żyć. To jest po prostu oszukiwanie. Dobra, to są wilki. Więc gdzieś tu powinien być mój dom. No właśnie, wilki. Co? Nie dropną żadnych kości? Ja już was nie lubię, szkielety. Myślałem, że jesteście takie koleżeńskie, ale nawet kości dropnąć nie chcecie. Hatfu na was, kurde. Dobra, czyli co? Trzeba ugotować to jedzonko.
<clears throat> A gdy to się gotuje? Nie no dobra, troszkę więcej jedzonka się przyda. I skóry też. O, i zrobię budki i będę bardziej chroniony. Jeszcze jedna krowa. Dobra, szczerze mówiąc, nie chcę mi się szukać krowy. Po prostu znajdziemy. Dobra, dużo jedzenia. Powinno starczyć. Idziemy. Na naszą przygodę. Teraz się mnie pytacie pewnie i się zastanawiacie już od dawna, czemu nie używam żelaznego kilofa, tylko cały czas kamiennego. No to odpowiedź jest prosta. Żelazny zostawiam na diamenty. Oczywiście jeśli jakieś znajdę. A, Enderman! Spokojnie. Łatwo ich pokonać. Wystarczy, że zrobię coś takiego. A straszne dźwięki wydaje. Ja go cały czas słyszę. Tego Endermana. Tylko że go nie widzę. Zapomniałem w ogóle, że Endermany są w Minecrafcie. O, żelazo. Dobra, szczerze mówiąc, nie idziemy tam. Tam jest za strasznie. O. To nawet nie jest wymówka, to jest prawda. Ja się boję tego Endermana. A poza tym to jest pierwszy odcinek Minecrafta. A jeden odcinek to powinien być jeden dzień, co nie? A jest już gdzieś 1,5 dnia, no bo jest u góry, więc jak wam się podobało, dajcie łapkę w górę. Cześć.